Cześć, to wideo uwalnia traumy. To wideo uwolni ci traumy. Jeśli obejrzysz je do końca z otwartym sercem i z otwartym umysłem, to uwolni ci traumy. No bo jak to jest? Pozbyliśmy się toksyków, narcyzów i tak dalej, zostały traumy, tak? Ciężkość, trud, konflikty wewnętrzne, emocjonalne, mentalne i trzeba się tego pozbyć. I w tym wideo, w jednym wideo się tego pozbędziemy. Możesz, mówię, wierzysz lub nie, twoja sprawa. Jak obejrzysz do końca, będziesz uwolniony, uwolniona z traum, nie będziesz musieć robić lat tej, tam, czy miesięcy, czy lat tych różnych tam dziwnych rzeczy. Po prostu w jednym wideo. I tak, mówię, ty masz ciężko, ty masz ciężko. Moja babcia, jak była mała, to było tak ciężko, że kotlety z błota lepili i jedli. Tak było ciężko. Tak, kotlety mielone z błota normalnie się lepiło i się jadło, tak było ciężko. Więc nie mów mi, że ty, dziecioku, masz ciężko. I teraz tak, leczenie z traum. Weź butelkę wody, tak? Mówię, śmiej się, nie śmiej się. Kto obejrzy do końca, to będzie miał traumy wyleczone. Kto nie obejrzy, to mówię, tłucz się tam w tym swoim życiu parszywym dalej. A tu w jednym wideo ludzie, którzy trochę otwarte umysły mają, się traumę pozbędą. I lecz czarujemy wodę. Czarujemy wodę do traum. To będzie woda do traum, tak? Chodzi o to, tak, ja będę robił przekaz energetyczny z rąk, tak? Tak jak skąd się wzięło, skąd ja to wziąłem? Z technika. Będziemy przekaz energetyczny będziesz odbierać, potem będziesz czarować wodę, a negatywną energię strząsać. Trzy kroki tam są, tak? Trzy kroki. Brać energię, czarować wodę i strząsać. Skąd to się wzięło? Ja jak byłem mały, to w niedzielę do babci jeździliśmy i akurat babcia w niedzielę oglądała Zbyszka, pana Zbyszka Nowaka, Ręce, które leczą. Nie wiem, czy oglądasz różne filmy o ludziach o nadprzyrodzonych zdolnościach, takie jak Flash Gordon, ten człowiek błyskawica. Człowiek błyskawica jak był mały, to go strzelił piorun i on potem szybko biegał. Ja jak byłem mały, to w niedzielę u babci mnie strzelił pan Zbyszek Nowak, Ręce, które leczą. To było tak, my przyjeżdżamy do babci w niedzielę, wchodzimy do babci, ja jeszcze chyba mówić nie umiałem, a babcia wyciągaj ręce, wyciągaj ręce, wyciągaj ręce, dziecioku, nie? I ja musiałem te ręce wyciągać, nie? Do telewizora. Wyciągaj ręce, dziecioku. Ja tylko tyle <laughs> pamiętam z dzieciństwa. Wyciągaj ręce, dziecioku, do telewizora i tam pan Zbyszek Nowak mi robił te przekazy energetyczne w niedzielę. I stąd moje talenty też się wzięły. Mówię, tak jak, nie wiem, tam Batman jak był mały, to go nietoperze pogryzły.
Flash Gordon, jakby mały strzelił go piorun, mnie pan Zbyszek Nowak, jak byłem mały u babci, zrobił duży przekaz energetyczny i ja się dzielę dalej. Więc czarujemy wodę, tak jak pan Zbyszek Nowak, to tak, weź butelkę wody, mówię, albo w domu, jak teraz, nie wiem, oglądasz gdzieś tam, nie wiem, jesteś na dworzu i na telefonie, jakaś woda musi, możesz nakryć na rękę, nie udawaj tutaj grzecznego czy grzeczny, dobra. I teraz czarujemy wodę. Po pierwsze, weź energię, tak, weź energię z rąk moich, czyli wyciągnij ręce teraz ty do komputera. Weź energię, tak, dobrze. I potem wodę. Czary mary, czary mary. Czary mary woda, co tam jeszcze pan Zbyszek mówi? No tam możesz, nieważne, strząśnij złą energię teraz, strząśnij złą. I znowu do komputera wyciągnij ręce. Tak, weź energię sobie, weź, tak. I teraz czary mary woda. Czarujemy wodę, czarujemy. I strząsamy złą energię. I już ostatni raz weź energię. Tak, weź. I czarujemy wodę, czarujemy wodę. I strząsamy. I to już jest koniec. Ja wiem, krótko, szybko, ale widzisz, krótko i już masz załatwione traumy, ale nie tam będziesz, kurczę, miesiącami się, tam mówię, paplać, tułać po świecie traumy. Mówię, człowiek dla człowieka z wiarą, tak to działa. Nie masz wiary, to tam mówię, grzeb się w tym wszystkim, tłucz się w tym błocie. I teraz masz taką wodę do traum. To jest woda do traum. Z przekazu, zaczarowana z przekazu. Co z nią robić? Jak jesteś dziewczyną, mówię, jak jesteś dziewczyną, to do nacierania się najlepsza jest. Do nacierania się, jak jesteś dziewczyną. Dziewczyny to tak lubią się nacierać różnymi rzeczami, z moich obserwacji. No wiecie, że dziewczyny się lubią nacierać różnymi rzeczami, więc wieczorem przez 2 tygodnie trwa taka leczenie z traum tą wodą do miesiąca maksymalnie. I wieczorem się po prostu trochę ten i nacieraj się, nacieraj się wieczorem, nacieraj się tą wodą na traumę. Jak jesteś mężczyzną, to mówię, wieczorkiem, wiesz, tam to naparstek dosłownie, mężczyzna to delikatnie, tutaj tylko tak, mężczyźni się nie nacierają. I po miesiącu też możesz tam dziubnąć łyczka sobie, chociaż to bardzo, bardzo mocno jest, więc tutaj w przypadku picia to mówię, bardzo mało, bardzo mało, efekt może być od razu na wysokie wibracje, możesz wysokie wglądy, myślenie takie, wiesz, może ci się peryferalne włączyć i tak dalej. Dobra, masz tą wodę, mówię, jak ci zostanie na Allegro, też trochę możesz ją sprzedać, więc możesz też dorobić na niej. Jak zostanie magiczna woda, czary mary, tylko trzeba dobrze opisać, co robi.
I traumy wyleczone. Od dwa tygodnie do miesiąca. Taką wodą należy się nacierać. Jak jesteś dziewczyną, jak jesteś mężczyzną, u mężczyzn to też działa, jak nacierasz drugą osobę. Tak to działa, tak. Że jak mężczyzna taką wodę masz, to możesz powiedzieć, poznajesz potem na przykład dziewczynę i mówisz, że ty masz wodę do leczenia traum, mówi chodź do mnie, mówisz, o, no chodź, nie wierzysz, chodź do mnie, tak. I my jak mężczyzna też, bo to w dwie strony działa, w sensie to, co dajemy, to otrzymujemy, więc mężczyzna, który chce pomóc koleżance traumy wyleczyć, to nacierając ją również leczy siebie ze zdwojoną siłą. Tak. Dobra, to jest pierwsza rzecz. I załatwione mamy narcyzów, toksyków, trudne sytuacje. Teraz 2 tygodnie tą wodą, traumy wszystkie masz wyleczone, traumy wyleczone, jesteś oczyszczony, marzenia, cele ci się znowu włączają, chce ci się żyć, chce ci się doświadczać, czy zbudować siebie. Co dalej robić? Wiadomo, co dalej robić. Budować siebie. Realizować swoje marzenia, cele, odgrzebać, odkopać, przypomnieć sobie z dzieciństwa i tak dalej. Kto ci może pomóc? Ezoterycy tam na rynku ci mogą pomóc. Jak chcesz zdrowie z białka ocznego, zawsze znajdź jakiegoś ezoteryka, on ci z białka ocznego zdrowie przeczyta. Oni też świetnie są do, nie wiem, do dzieci, ci jakieś porady, jak nie mają dzieci, bo wiadomo, jak osoba nie ma dzieci, to najlepsze porady do wychowania dzieci daje, to też ezoteryka może zapytać o to. Oni dużo porad dają w rzeczach, których sami nie robią, więc zawsze jak spotkasz ezoteryka, to możesz zapytać o poradę. O to chodzi, takie wskazówki ci daje na przyszłość. Na koniec czytanie. Nie wiem, czy oglądaliście kiedyś pana Zbyszka Nowaka, nie Zbyszka Nowaka, tylko tego Jackowskiego, Jackowskiego. To ja zrobię takie czytanie, bo ja oglądałem i też poczułem, że to widzenie peryferyjne, peryferalne mi się włączyło, więc tobie zrobię widzenie na wiosnę. Wiesz, on tak rękę przykłada tak do czoła i mówi, o, no, ruchy, widzę ruchy, widzę ruchy, na wiosnę, tak, ruchy będą. Ruchy ludności widzę w twoim życiu na wiosnę. Przyjdą ci nowe... O, poczekaj, urwało się, widzisz? Rozproszyłeś mnie, czy rozproszyłaś mnie i się urwało. Na wiosnę ruchy będą ludności. Tak, będą ruchy. O, widzę duży ruch ludności. Jeden człowiek do drugiego człowieka widzę, że będzie mówił i ten drugi będzie do tego pierwszego odpowiadał. Tak, widzę, ruchy ludności. Na zachodzie. No nie, na wschodzie bardziej, nie? Bardziej przy wschodnim oknie twoim, no. Będą ruchy ludności, no. Na wiosnę w twoim życiu. Zapoznasz, tak, dżentelmena zapoznasz, na wiosnę dżentelmena zapoznasz. A jak jesteś facetem, to damę, tą księżniczkę zapoznasz swoją. No, no, o widzisz. I już masz przepowiednie na wiosnę. Jak jesteś dziewczyną, to poznasz dżentelmena na wiosnę, a jak jesteś facetem, to księżniczka w tą wiosnę się pojawi przy nowych pragnieniach.
I jeszcze kilka porad takich relacyjnych, damsko-męskich, takich typowo od samców alfa do samców alfa i od kobiet alfa do porady relacyjne. Jak jesteś dziewczyną? Od razu zmierzamy do sedna, bez pitolenia, do sedna. Jaka jest najważniejsza cecha kobiety? Najważniejsza. Tak, wiem, mówisz empatia, żeby była oczytana, mądra, żeby było o czym porozmawiać, gdzieś tam do wychowania dzieci się nadawał, to wszystko jest ważne. Ale jedna, najważniejsza cecha kobiety w relacjach, żeby ta relacja się udała, była szczęśliwa, żeby ludzie się, żeby rodzina, tam był potencjał na rodzinę i szczęście, i budowanie się, żeby ta relacja była konstruktywna. Jedna kluczowa cecha, bez pitolenia, jaka jest? Posłuszeństwo. Jak kobieta potrafi być tą cechę jedną, to się wszystko w waszym życiu uda. Dobra, do zobaczenia w internetach. Cześć.